Ciemno, nie?
Czekaj, odpalę moją jeszcze latarkę. No patrz!
<laughs> No, nie świeć tutaj po tym. No, dzień dobry, drodzy moi. Zrobiło się już prawie ciemno. Wyciągnął mnie na piwko.
Tak, na razie szukamy browaru.
No to nie mogliśmy do sklepu pójść?
Nie browara, tylko browaru.
No to mogliśmy kupić trzy.
Nie, nie o to chodzi. Chodzi o miejsca, gdzie się produkowało piwo.
Trzy browary.
Gdzie było produkowane piwo.
Piwo.
Tuborg na przykład.
Ty taki kozak jesteś, nie? To wymień przynajmniej trzy rodzaje piwa. Dobra, wystarczy. O co mamy? Mamy tutaj ten.
A no właśnie, bo zaczęliśmy nie od piwa.
No, zaczęliśmy od fontanny.
Tak, tu była fontanna.
Mega fontanna. Tutaj lokalsi pewnie przychodzą na piwo.
<laughs> Na fontannę posiedzieć. No nie sądzę, żeby... Znaczy, jest zagrożenie, że nawet spotkamy tych lokalsów akurat nie na fontannie.
Aż tak myślisz?
No.
Może być wesoło?
Zawsze.
Chodź, idziemy.
Dobra, to proponuję tą ścieżkę.
Jesteśmy w dżungli.
Wow.
Wow, ptaki jakieś. Dobrze, że nie wilki. Jak byłyby wilki, to by było gorzej. Po krzaczorach chodzimy.
Generalnie według tego tutaj, co ja tutaj widzę, to tu
Bo dzisiaj powiedzmy tak. Dzisiaj nie będzie OMR-u.
nie będzie.
Dzisiaj w zupełnie innych rolach. Dlatego też postanowiliśmy, że to wydanie będzie poniedziałkowe.
Niech będzie poniedziałkowy.
Bo no, piątki są zarezerwowane dla MR-u.
No tak, tak, tak.
Także to jest poniedziałkowe. No dobra, ja zdecydowałem. No, żeby nie było pokrzywy.
Pokrzywy.
Ale wiesz, że pokrzywy jak się popokrzywujesz, to one są później zdrowe takie? Czy nie wiesz?
Mhm. O, tu już jakieś są elementy. W ogóle tu był przepiękny browar, który wyglądał jak pałac.
Pałac.
I tylko na zdjęciach można go zobaczyć.
Piękny pałac. I tylko dlatego zdecydowałem się z tobą tu przyjechać.
Okej.
A wiesz dlaczego?
Tu były schody.
O, ło, panie. No pewnie już nie wejdziemy tędy.
No kurczę, no powiem ci, ja tu w życiu nie byłem.
A wiesz dlaczego nie ma tego browaru?
Wiem dlaczego.
Bo Rosjanie przyjechali na piwo.
Wiem, no patrz, zadajesz mi pytanie, nie chcę i sam na nie odpowiadasz. Ty to jesteś gość.
No bo chciałem cię też trochę poprowadzać tutaj.
Dobra, spoko.
Ale to naprawdę wygląda jak liany takie.
Ja.
Kurde, se wybrali porę roku.
No No wiem, to lepiej.
No widać od razu, że tu browar.
No ale browar nie wybiera. Ty, no powiem ci, my tędy nie No dobra, no ja piórkuję.
Wybierz pikera. Czemu?
A mówiłem, weź bluzę, ubierz się jakoś.
No przecież chciałem ubrać, powiedziałeś, że nie. Tutaj maczeta by się bardziej przydała.
O kurde.
Jakby była maczeta, to my by mieli szansę na to, żeby tu coś zobaczyć.
Okej. My tak jesteśmy na obrzeżu. W tą stronę to będziemy szli.
No. W pustyni i w dżungli.
O! Dobra, jesteśmy na miejscu. Tu już zaczynają się...
Tego jeszcze pewni być nie możemy. Wow.
Tu już się zaczynają mury.
Gruzu rzeczywiście dużo.
Dobra. Jest.
Drzewo dużo.
Jest i on.
Gruzu dużo. Opa.
O kurczę.
Rosjanie widocznie nie dostali takiego piwa, jak lubią.
<laughs>
I postanowili, że
No masz nawet tu kawałek o.
nikt więcej piwa stąd pić nie będzie.
Nie powiedzieliśmy jeszcze, gdzie jesteśmy. Chodzi o miejscowość.
W Świebodzinie jesteśmy.
Świebodzin, tak jest.
Tu, gdzie ten taki duży pomnik jest. Już nie największy na świecie.
Browar. Tak jest. I to jest teren browaru zamkowego.
Bo on wyglądał
Z połowy XIX wieku.
piękny.
Kurczę, no powiem ci, pierwszy raz.
Wiesz, musielibyśmy chyba tutaj wrócić jednak.
Za dnia?
Nie, w innej porze roku.
Okej.
Pora dnia tak naprawdę w tym momencie to pokazuje ten klimat taki.
Słuchaj, powiem ci tak. My jesteśmy w środku całego tego browaru. Jakby tutaj nie został on zniszczony przez tych ruskich. A ponoć ta historia w ogóle była taka, że najpierw go zrabowali całkowicie, a dopiero później...
A dziwisz się?
No wiesz, no ale nie mogli zabrać butelek i resztę zostawić.
Człowieku. No właśnie, ale było piwo. To później nie chcieli, żeby ktokolwiek więcej pił to piwo.
Tu masz kawał muru jeszcze.
Mhm. Piękny murek. W ogóle piękny ten.
A jakie myślisz tutaj piwo było produkowane?
Królewskie.
Nie, ja myślę, że Tuborg.
Zamkowe. Jakie?
Tuborg.
Tobruk chyba. <laughs> Wow, panie, patrz. Nawet nie ma przejścia.
No właśnie, wiesz, powiem ci, że po stopniu zniszczenia ja bym się tutaj nie doszukiwał jakichś zbyt wielkich rzeczy, natomiast
Szczególnie po tych ścieżkach, które tu widzę, to też bym się nie doszukiwał.
to ja bym poszedł w lewą stronę.
Czemu w lewą?
Bo mój... Oj, <laughs> już mi się za...
Twoja mapa, chciałeś powiedzieć.
Tak.
No, ale tam...
Mówi, że tam coś jest.
Co?
Nie wiem.
Krzaki.
No, kieruj się w lewą stronę. To Lecha robili, bo znalazłem butelki. Tylko przeskoki w czasie były.
Tak, nawet kilka. Szkoda tylko, że tutaj tak gryzą.
No jest gruzu. Ty, no ale ten gruz, znaczy ta ścieżka gdzieś prowadzi. W jedną albo w drugą stronę.
No tak jakbyśmy się wracali teraz.
No dobrze.
Ścieżką polną. No nie widać tu nic zbytnio. Tu moglibyśmy w pustyni, znaczy tfu, jungle jakiś kręcić.
Ty, czekaj.
Ty, no zobacz, tam wyjdziemy do drogi.
Ty, bo nie w tą stronę poszliśmy.
No kazałeś mi iść tutaj.
No ale nie w tą stronę skręcać.
A ja tak słucham, co ty do mnie mówisz. Nie, ja myślę, że najfajniejsze efekty będą, jak pójdziemy zaraz w prawo.
Tu coś jeszcze jest? Dobra.
Ileż można łazić po krzaczorach. I później telewidze powiedzą, że o, połazili po krzaczorach, pokozaczyli i tyle z tego widzieli.
Teraz ja cię strzelę gałęzią.
O,
Dobra, albo nie. Albo będę grzeczny i nie.
mogłem kask ubrać. Tylko że w kasku się nie chodzi po lesie.
O, panie, ja już tu coś widzę.
Ja już złamałem zasadę niechodzenia. No, o bulwale ziemniak. O, no tu się grubo zrobiło. Wy tego jeszcze nie widzicie. Odpalę drugą.
Drugą prędkość twojej latarki. Uważaj pod nogi.
Tyk, tyk, tyk.
Ty, no ale patrz.
Tyk, tyk, tyk. Dobra.
To nie tylko cegła już tutaj, tu też...
Jest jeszcze druga. O. O. O.
Ja się na browarach nie znam, ale tu na pewno było coś dobrego.
Łoku. Człowieniu. O człowieniu.
Ty, no czekaj.
No co?
Ale tu... Stąd... Tam jest jeszcze kolejne pomieszczenie.
No dobrze. A fajny chłodek. I tu oczywiście coś się jarało. Czekaj, jednak muszę odpalić drugą latarkę. Znaczy w sensie drugi strumień, ale zrobię o troszkę mocniej. Git. Pomieszczenia magazynowe.
No to już...
Zobacz. <clears throat> Tu są wejścia.
O, jest. Tam są następne.
O kurde. Tu nie dość, że jest pomieszczenie.
To jest następne.
Patrz.
Uchwyty. Stary, to powiem ci, że... No sorry. Nie jestem specjalistą od browarów, ale to miejsce jest kapitalne.
No.
Jest fajne.
Grubo jest.
Ja ci nie powiem, co gdzieś tutaj było. A to był jakiś...
Ale tu jest grubo.
Ty wiesz co, to byłaby piwniczka na coś, bo tu jest wywiecznik do góry.
No to na pewno były piwnice na piwo.
Tutaj pewnie to piwo chłodzili.
Leżakownia.
Leżakowało sobie właśnie, tak, tak.
No.
Sorry, sorry.
To leżakownia była, ewidentnie. Kurde.
Że ja w przedszkolu takiej leżakowni nie miałem. To znaczy ja miałem, ale nie taką.
No. No jakby jeszcze piwo do tej leżakowni podawali, chociaż wtedy jeszcze człowiek o tym nie myślał.
No to wtedy to byłoby nie... To wtedy człowiek nie znał tego smaku.
No.
O, tam jest dziura, to już wiemy, dobra.
Aha, tutaj ściana jest nierozłupana.
To byliśmy po drugiej stronie, a tu jakaś rura wchodzi.
No to wszystko wentylacja pewnie.
A, wychodzi na górę, dobra. To jesteśmy w piwnicy pod browarkiem.
Patrz. Jakieś Ej, tu kadzie były!
A, widzisz.
Tu kadzie były. Podstawa pod kadzie.
Może i tak, wierzę ci na słowo. Pytaj mnie o podstawy pod karabin maszynowy, ale kadzie to tak...
No ja gdybam.
Ty, a tu dino z żarła zjedli.
No. No w końcu do piwa to dobrze mięsko jakieś ciągnąć.
To może jakaś tylko wołowinka. Tam byłeś?
Ale tu wygląda na to, że tu były dwie kadzie. Jedna i druga, albo jedna wielka, chociaż nie sądzę.
Okej.
Raczej bym był w kierunku dwóch mniejszych. Kurde, mury takie grubaśne. Tutaj kończy się.
Dlatego tak rzeźko.
E?
Rzeźko jest dlatego.
Rzeźko, no tu pewnie jest taka bunkrowa temperatura, czyli 12 stopni. Chociaż myślę, że nie. Jeszcze jedno pomieszczenie, też takie gnioca nie łamioca, solidne, okopcone.
Ty nie zostawiaj mnie, bo jeszcze się zgubię. Tak mnie nie zostawiaj, bo się jeszcze zgubię.
Chodź, w takich pomieszczeniach ja się nie gubię. Patrz, ślimak nawet.
Ja żartuję.
Ślimak, ślimak. A tu zrzutka jest.
No właśnie, tak patrzę.
Czyli może tutaj akurat w tym pomieszczeniu węgiel był przechowywany.
Ej, jakoś bym to tak nie do końca.
No ale co, jak zrzutnia jest? Tu są dwie zrzutnie.
A może to był wywiesznik?
Nie.
Tak. Chcę się pokłócić.
Wyczniki były na górze. Zobacz, coś tu w ogóle musiało wisieć.
Mhm.
Chyba że zbiornik?
Słuchaj, no kurczaki. Ja tylko dobra, trochę widziałem zdjęcie tego browaru jako obiektu i było megastyczne.
No, patrz, sznurek.
Aż nie chcę się zastanowić, kto tu się i co wieszał.
Nie, no już nie bądź taki. Myślę, że...
Ale się urwał.
No to na pewno.
Już się urwało, chciałem powiedzieć.
Zobacz, tu są jeszcze kolejne haki.
Jest.
Pomieszczonko takie. I w ogóle ciekawe jest to, że zobacz. Są dwa przekroje tego pomieszczenia.
Mhm.
To jest w ogóle fajne. Z jednej strony jakby był dobudowywany? Nie.
Nie wiem.
Bo...
Nie, no, nie wiem.
No zobacz, ale jakby przesunęło się pomieszczenie.
Nie, no nie wiem. Nie, no nie wiem, no ale pod budynkiem tego się nie da zrobić za bardzo.
Czego?
Takiego do budowania. Nie, no da się, właściwie da się.
No da się, jakbyś z dwóch stron łupał.
Dobra, da się.
Zobacz, tutaj pewnie jakiś zbiornik był, może na wodę.
Da się, da się. Tu było w ogóle jakieś przejście, które zostało zamurowane. Tu.
No, no. A to tam tak jak tamte.
Ty, to znaczy, że za tą ścianą coś jeszcze powinno być.
Tak.
Ty, bo tu były drzwi. Brama, patrz.
Pan patrzy.
No tak.
Zawiasik. Dwudzielna, zamykana bramka.
Zawiasik, no.
Zawiasik, zawiasik.
Ale to samo z tej strony było, Przemek.
No właśnie.
Też masz tutaj miejsca, ślady. I to jest tak jak na początku tam, gdzie te cegiełki były. I to mamy najciekawsze, że tylko jedną stronę. O, i kolejne pomieszczenie, które jest też całe okopcone. Ktoś tutaj musiał solidnie kiedyś pożar zrobić.
Wiesz co, jedna opona to ci to może załatwić.
Myślisz?
Taka od dużego traktoru.
O kurde. Nie, no bo przyznać muszę, że pomieszczenia zacne.
No.
Śmierdzi tutaj właśnie.
Widzisz? A zastanawiałem się, Przemek, po co tam będę jechał?
Co ty w ogóle gadasz? Co ty za rzeczy opowiadasz?
Dobra, nie powiem. Ty powiedziałem, miałeś tylko wątpliwości, że za późno, że znowu północy.
Nie było. Nie.
Nie?
W ogóle jakieś ideologie dopowiadasz tutaj dziwne.
Ja cię zacznę nagrywać.
I później wychodzi na to, że to ja taki jestem gburek. No jak nie?
Nie!
Jak nie, jak tak?
Ty fajny jesteś.
O, tak mi mów. I zobacz, i tu jest też na podobnej zasadzie.
Mhm. To myślę, że jakieś uzasadnienie tego musiało być inne niż dobudowa.
Ale to jest prawdopodobnie... A ja myślę, nie, no zażartowałem z tą dobudową. Moim zdaniem to jest coś z cyrkulacją powietrza.
Nie wiem, ale takie, wiesz, wywietrzniczki tutaj są co jakiś czas.
Wymuszenie jakiegoś pewnie obiegu albo temu podobne. W ogóle bardzo ciemne pomieszczenie i czuć tutaj zapach takiej spalenizny. Gumy. O.
No, mówiłem ci, że opona.
Zobacz, o tu kamień jeszcze.
Plastik, opona. No, kapitalne.
Prawdziwy kamień. O, a tu mamy magazynek. A tu
A tu były przesuwne drzwi.
było piwo wipowskie.
<laughs>
Zobacz, tutaj pozostałości są tynku.
Ale we wcześniejszych pomieszczeniach też były.
No ale tutaj taki ładny tynk jest. W ogóle piękna cegła.
No.
Widziałeś? To jest taka średniowieczna cegła. No nie?
No nie wiem, to musieliby jakiś zamek rozebrać.
Patrz. I tu też chyba jest wywietrznik.
Mhm.
Kamienie jeszcze. Czyli podbudowa na pewno obiektu prawdopodobnie z zewnątrz była kamienna.
Tylko nie sądzę, żeby średniowieczna, bo tak połowa XIX wieku to nie średniowiecze.
Uwaga. No w środku jest.
Ale jest kapitalny.
A co tu jest?
Dziura.
O, schodki. Czekaj, ja tam idę.
Okej.
Idę, muszę tam dojść. Zobaczyć, jak daleko. O, kamionka jeszcze. Kurde, to tu w takim razie była rura. Tędy jakoś było odprowadzenie. Tutaj się kończy to pomieszczenie, ale dziwnie.
Bo wygląda na to, że...
No widocznie zostało zamurowane, nie?
No właśnie. Czyli coś tutaj musiało być. A tu mamy co? Tu w ogóle jest cieplej, dużo cieplej. Tu mamy komin do góry. I tu jest...
A nie wygląda, jakby tam do przodu było zamurowane?
No właśnie nie za bardzo, bo jest kamień i na górze jest nadmurówka i to nie wygląda na zabudowane. Tutaj nawet rura jest wystająca kamionka i z tej strony kamionka też leci. I tu też coś było zabudowane.
A faktycznie.
Może to było jakieś... I tu jest cieplej.
Ale to bym się nie doszukiwał, bo wiesz co, bardziej co zwraca moją uwagę, to tutaj jakby brak śladów, czy ślady są po przebudowie. Nie, no były tu drzwi, coś tu były, drzwi były, bo były zawiasy.
To co?
Wiesz co, powiem ci tak, takie obiekty lubią być przebudowywane. Zmiana decyzji, takie, zmiana decyzji, przebudowa, coś zamurowane.
Wielokrotnie. Znaczy wszystko prawdopodobnie zależało od tego, do czego ten obiekt miał służyć. Jakie było jego przeznaczenie w danym momencie.
Do produkcji piwa?
Nie, nie, w danym momencie.
No, no.
Wychodząc z założenia, że kiedyś był to browar, był przystosowany w pierwszej wersji do browaru. Natomiast jeżeli ktoś później stwierdził, że na przykład ma być sala koncertowa, to robili co innego. No, tu przykład rzucam.
Ty, no ruskie... A, już wiem! I ruskim nie podszedł koncert <laughs> i mówią, robimy kałabum.
Ta Ałły Pugaczowej.
Ta.
Ty to ideologię dorabiasz, zobacz.
Nie, no bo to wiesz, idę takim, wiesz, łapię falę, wiesz?
A, <laughs> chyba po piwie.
<laughs>
Wtedy ci, o, tu ciepło.
Jeszcze nie, dzisiaj nie było, bo już wyszliśmy.
Ojej, wracamy tam.
Dobra, to idziemy tędy,
Tam było fajnie. Dobra, to idźmy tam.
My zobaczymy, czy jeszcze coś po drodze.
A piwnice robią wrażenie. Są fajne.
Znaczy, ja się nie spodziewałem, jakby z lekka zaskoczony, ale pozytywnie.
No, robią robotę. I patrz, i tutaj.
Czekaj, tu jest coś jeszcze.
O, zejście jakieś.
O, nie za duże. A to poroszę przodem.
Ale czekaj, czy to jest... Opa. Jakieś zejście, piwnice? Czy co to takiego? O. A, tam się już kończy. To mogła być jakaś po prostu piwnica.
No ale czekaj, to gdzie byłoby do niej wejście? No dobra, może coś było u góry, jakiś domek dróżnika piwnego.
No tu gdzieś. A, budka z lodami.
O, czekaj, tu jeszcze kolejne są rzeczy.
O, poczekaj, bo... Czyli nie wychodź, tak?
Nie, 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 wychodź, chodź.
To nie wchodź.
Tu nie wchodź. Tu zobacz, jest ściana.
No.
Tu jest jeszcze ściana.
I tu jest ściana.
Dobra, robimy chwilę przerwy i wracamy za moment. To wygląda w tej chwili tak trochę jak Blair Witch Project.
Wiesz, co jest największą zagadką tego odcinka?
Po co my tu przyszliśmy?
Nie. Jak Przemek z piątku przeskoczył do poniedziałku? I co on w ogóle tutaj robi?
Podróże w czasie.
A podróże kształcą.
Kształcą, no. O, tu mamy jakiś magazyn
Też bym tak powiedział.
z odrobiną farby. Daszek tutaj się
Ty, ale zwróć uwagę, o ile ścianki są ceglane i te łuczki ceglane, to dach już jest żelbetowy.
skończył. Tak, właśnie dlatego się tak przyglądam i zastanawiam.
Także trochę późniejsza ta część jest.
Ale
Ale nie jest to garaż.
nie, nie, to jest magazynek jakiś na 100%.
Jakiś magazynek, tak.
Natomiast jest ciekawy, jest przede wszystkim zarzucony śmieciami i różnego rodzaju.
O, kogoś tutaj wystrzeliło z papci. I powiem ci więcej, to nowy papeć.
Aż tak? Nie, bo mam wrażenie.
Ty, z oba są. Ale to tak w twoim <laughs> rozmiarze.
O, tu też okopcone. Tutaj się w ogóle dużo musiało palić.
Tam jest jeden, tu jest drugi. O kurde, gorzej. Spodnie są.
No panie.
Wiesz co, ja już się zaczynam trochę bać.
Dobra, chodźmy stąd. Ale te papcie całkiem dobry stan.
I to mnie tym bardziej martwi, bo może właściciel jest niedaleko i lata bez spodni.
O, cholera. No to faktycznie, uciekajmy do domu.
Chodźmy stąd.
Odyniec atakuj.
To nie Odyniec, to
Facet bez spodni nie jest niczym fajnym.
atakujący jeszcze.
Ta.
Chodźmy, bo...
Chociaż może.
O!
O, te efekty takie też nie nastrajają zbyt pozytywnie.
Gorzej było, jak staliśmy przy torze i on tak zrobił. Tu, tu.
No, tu.
<laughs> No powiem ci, że podskoczyłem.
<laughs> Piwo tu było. No idziemy przez las.
To już kończymy, wychodzimy.
Tak, na całe szczęście. Patrz, co tam się świeci?
Gościu bez spodni.
I tak się świeci?
Mhm.
Nie, ale co tu się tak świeci? To jest coś założone na ty.
Ty, opaska.
Opaskę założone, ale fajnie się świeci z daleka. Jo, już myślałem, że on tu...
Ty, ale na niej coś jest napisane. Tu nie wchodź.
Tu nie wchodź. Tak, no dobra. Właściciel bez spodni i w ogóle. Grubo się tu dzieje. No, drodzy Państwo, to tak w takim razie tyle na dzisiaj. Zagraliśmy sobie taki inny trochę program. Znaczy inny jak na Przemka, bo jego przyzwyczailiśmy się mieć już w tych programach. Teraz cię nie widać, jakby cię nie było.
Okej, jestem.
Ale to...
O, jestem.
No nie, twoje światło tylko jest.
A czekaj, bo ja mam, już wiem czemu tak.
Nowa latarka. No.
To bo muszę zrobić to tak.
O, już lepiej, teraz cię widzę.
Tak jak ty. O, teraz mnie widać?
O.
Twoja latarka taka teraz profesjonalna jest, nie? Że ona tak świeci na twarz. A teraz masz w ogóle jedno okie.
Uważaj, bo to jest bardzo, bardzo niebezpieczny temat, bo ja ją sobie sam zasponsorowałem.
Bo ja... No bo czekamy na twój kombinezon do tyrania.
<laughs>
Jakby ktoś chciał, to proszę bardzo. <laughs> Dobra, Przemek, bo <clears throat> mamy zawsze ckliwe takie te końcówki.
Ale co, nie rozpaczy. Nie, to będziemy się jeszcze widzieć, spokojnie.
Kiedy?
Może zróbmy jakąś serię Browary Polski albo Browary Lubuskiego.
Jak browary? Nie sądzę, żeby...
Nie o tej części, nie o tym, nie idźmy w tą stronę.
<laughs> Nie takie zwiedzanie. Dobra, <clears throat> drodzy moi, <laughs> jakbyście chcieli postawić browara. <laughs> Nie, nie, to jest program bezalkoholowy. W tej wersji.
O jest.
W tej wersji.
Tak, tak.
Jakbyście chcieli postawić herbatę albo kawę, to oczywiście możecie. Jeżeli jeszcze nie zostawiliście subskrypcji, na chwilę obecną, na dzisiaj jest 9004 subskrypcje.
Yeah.
Dobijamy do dyszki jak się da, bo ten program poleci dosyć szybko, poza kolejnością.
Tak?
No, skończymy jeden sezon Czarnobyla i wrzucimy ten program.
Dobra.
A MRU się nic nie zmienia, także w piątki jesteśmy z MRU. Mamy dla Was kilka ciekawostek jeszcze, jeszcze, jeszcze i jeszcze będą i będzie się działo. Pozdrawiamy Mateusza.
Tak.
No, Mateusza bardzo serdecznie pozdrawiamy i dziękujemy za wspólnie spędzony kawałek czasu i polecamy się na przyszłość.
Mhm.
I będziemy szukać dalej.
Tak.
Trzymajcie się, na razie, pa pa.
Cześć.